Hello, ja jestem from Poland, Henio Bryczek, wizualny narrator, manager muzyk Facebook APP. Przełączyłem się na kamerę wideo, dlatego że zasięg straciłem do satelity. Teraz akurat jestem na torze, chodzę, spaceruję po tym miejscu. Fajne miejsce, super. Pooglądamy sobie. <laughs> Pooglądamy sobie teraz to przepiękne, cudowne miejsce, w którym jest park motocrossowy Majorka w Albertowie. Teraz przejdziemy sobie tu na tę stronę, poglądamy. <laughs> Właśnie to ten park, to ten tor. Jak widzicie tutaj wyskoki są. Tu jest zakręt fajny. Tutaj przejdziemy na tę stronę. O, tu też zaczynają jeździć, wyrabiać sobie mięśnie kół. No, patrzymy, co tu może prawdziwka znajdziemy jeszcze przy okazji. O, ładnie wyryli. Widzę, że to było ładnie. Tu zrobili sobie przelot, przejazd. Ładny przejazd, tylko te pagórka trzeba ściąć, bo mogę zaczepić silnikiem. O, to będzie ciężko mi wyjść, ale spróbuję się wydostać. Przeszedłem. Zobaczcie, jak tu ciężko przesmyknąć, ale jakoś się wydostałem. Zobaczcie, jak to fajny przejazd jest. Widzicie, jak fajnie? Tor. Park. To się nazywa tor. Park motocrossowy Majorka w Albertowie. To taka prawdziwa jest nazwa tego właśnie parku. Przejdziemy sobie tu właśnie tu trasą i zobaczycie, jak fajnie to wszystko jest zrobione. Tak powiedziałem, że przyjeżdżają tu kluby z różnych stron i trenują. Trenują, żeby ulepszyć, usprawnić sobie jazdę. Przejdziemy sobie tym boczkiem. A tutaj zobaczycie, jak ładnie to wygląda. O, ten motocross. Mój sprzęt jest tam dalej, że satelita mnie łapie właśnie tego miejsca. Musimy się przedostać tu przez te krzaczki, żeby dojść na drugą stronę toru. O. Przejdziemy jakoś powolutku. No już prawie jesteśmy. Widzicie, Przeszliśmy pół kilometra. Sporo na moją nóżkę. Ale będziemy tu zaraz na tej stronie. I tutaj, zobaczcie, są wjazdy, przejazdy. Fajnie jest, naprawdę. Jest zajebisty ten tor. Teraz przejdziemy sobie powolutku na dół. Widocznie rano jeździli, bo jest wyjeżdżone, świeże przejazdy są. Albo wczoraj. Mnie wczoraj akurat w sobotę nie było. Miałem transmisję na żywo w Dubaju. No a oni sobie tutaj jeździli. A ja przetraciłem czas. Przejdziemy sobie teraz tutaj. O. Zobaczcie, jak tu pięknie jest. Naprawdę, uroczo. Przepiękne miejsce. Dzisiaj powinny jeździć. Jest przepiękna, słoneczna pogoda, tak jak wczoraj była. No ale hej, from Poland, Henio Bryczek, wizualny narrator, menadżer muzyk Facebooka PP. No, trenują. Chłopaki trenują, żeby być lepszym od najlepszych. No, innym się to udaje, a innym zarazem się nie udaje. O, jesteśmy już gdzie? Na drugiej stronie.